Słuchajcie, jest ze mną Wojciech Kluk z firmy A C K, który zajmuje się tutaj różnymi tematami, ale przede wszystkim jest też odpowiedzialny za klub lojalnościowy A C K. I Wojtek, chciałbym, żebyś mi coś na ten temat opowiedział.
Tak, ponieważ nasza firma jakby jest pionierem w dziedzinie caravaningu w Polsce. Oprócz tego, że sprzedajemy, serwisujemy, wypożyczamy, postanowiliśmy zaprosić całą społeczność karawaningową do wspólnego działania pod szyldem Klub A C K.
Wojtek, to czyli powiedz mi, czy do tego klubu może dołączyć każdy, nie tylko wasi klienci, którzy zakupili u Was samochód?
Oczywiście tak, to jest klub otwarty, bezpłatny, klub lojalnościowy, ale bardziej lojalnościowy pod względem właśnie turystyki karawaningowej. Zapraszamy serdecznie, abyśmy wspólnie podejmowali decyzje, być może tworzyli tą społeczność i, i, i tą przyszłą historię, która dopiero nas będzie.
Powiedz mi, co taka przynależność do klubu daje członkom.
No my staramy się dziś zaproponować, mam nadzieję, wiele ciekawych rzeczy. Każdy członek klubu A C K będzie mógł korzystać z różnego rodzaju bonifikat, rabatów, pomocy technicznej. To wszystko oczywiście albo bezpłatnie, albo z bardzo, bardzo znacznymi rabatami.
E, czyli tak podsumowując, załóżmy, jestem na jakimś zimowym wyjeździe i przestaje mi działać ogrzewanie, wyświetlają mi się jakieś błędy, nie mogę się dodzwonić do mojego dealera, u którego zakupiłem, to mogę do Was zadzwonić, bo jestem członkiem Waszego klubu i mi w tym pomożecie?
Będziemy się starali bardzo pomóc, w miarę oczywiście naszych możliwości. Mamy dedykowany specjalny numer telefoniczny i na zasadzie hotline dzwonisz. Jeśli tylko możemy, pomagamy podpowiedzieć, gdzie szukać pomocy, a może nam się uda to po prostu zrobić telefonicznie.
Okay. E, mówiłeś o rabatach. Czy te rabaty są dostępne tylko u Was w sklepie stacjonarnym, czy również przez internet, czy jeszcze na jakieś inne rzeczy, jak zloty, które organizujecie?
No jak dobrze wiesz, mamy sprzedaż stacjonarną tutaj, paręnaście tysięcy artykułów. Są one również dostępne w naszym sklepie internetowym i zdecydowanie zapraszamy właśnie poprzez czy to nasz sklep, czy telefonicznie zadzwonić. My doradzimy, pomożemy i te rabaty będą na pewno tam dostępne.
Okej. Co trzeba zrobić, żeby się do tego klubu zapisać?
Na naszej stronie zakładka Klub A C K będzie specjalna formatka, parę podstawowych danych, imię, nazwisko, adres mailowy, telefoniczny i już wprowadzamy naszego kolejnego członka.
Czyli tylko podaję swoje dane, nie trzeba nic płacić, nie trzeba dokonać jakichkolwiek minimalnych zakupów. Już jestem w klubie, tak?
Absolutnie nie, nie trzeba być posiadaczem kampera, nie trzeba być naszym długoletnim klientem. Wystarczy wyrazić zainteresowanie i chętnie, chętnie z takim nowym członkiem będziemy już współpracować.
Także słuchajcie, zapraszam Was serdecznie. Jak słyszeliście, nawet nie trzeba mieć swojego kampera czy przyczepy. Jeżeli chcecie rozpocząć swoją przygodę z karawaningiem, to to jest najlepsza opcja, żeby się do takiego klubu zapisać, porozmawiać już z z innymi członkami, którzy tymi kamperami czy przyczepami jeżdżą i oni Wam wszyscy doradzą, a przede wszystkim bardzo wyszkolona kadra pracowników A C K Wam w tym wszystkim pomoże.
Ja chętnie bardzo dodam, że Klub A C K to nie tylko biznes, ale to również pasja. Pasja, w związku z tym współpraca, współpraca z Automobilklubem Kędzierzyńsko-Kozielskim, z Polskim Związkiem Motorowym, którego jesteśmy partnerem. To zloty, to imprezy, które wspólnie przygotowujemy. Możesz na ten zlot przyjechać swoim pojazdem, możesz zabrać przyjaciół, znajomych. Pamiętajcie, że mamy również wypożyczalnię. Można im zaproponować, aby razem wspólnie czy to wyjechać gdzieś w podróż, czy przyjechać na nasz zlot.